Siemano, z tej strony Pluton, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam e, event i, i przy okazji parę gierek, dokładnie to dwie gierki, których niestety nie udało mi się wygrać, e, a więc będziecie mieli na ekranie parasolkę, jak już będę tam przeglądał karnet, tam pojawi się w którymś momencie, to jeszcze zobaczę, bo dopiero zaczynam montować ten film, pewnie pojawi się gdzieś o trzynastej, nie wiem, zależy. A więc zapraszam do oglądania po prostu.
Punkt zerowy imploduje. Straciliśmy kontrolę. Ratuj się!
Jeśli tego nie powstrzymam, zniszczę wszystko!
To rozkaz. Wynoś się stamtąd.
Zrobię to, co powinniśmy byli zrobić od razu. Idę do siódemki.
Złożyłeś przysięgę. Zdradzasz wszystko, na co pracowaliśmy.
Nie! To będzie potrzebne! Mam cię!
Pracujesz dla nas. Nie idź do siódemki. Jones, Jones, mów się!
Skórek! Raz chodzi śmierć. No dalej, dalej. Niewiarygodne. To zadziałało. Słuchaj, wiem, że nie masz powodów, by mi ufać, ale... O nie. Czekaj, czekaj! Pogadajmy!
Jeno! Mogę dać ci Jeno.
A co z siostrami?
Mogę dać ci wszystkich, ale musisz mi pomóc naprawić to.
Mamy umowę. Na razie.
Bardzo mnie uspokoiłeś.
No to do pracy. To nasz bilet do domu. Obym tego nie żałował. I przygotuj tego pętlarza. Nie mamy wiele czasu.
Pętlarza? Znowu ty? Nieważne. Pośpiesz się, ratujemy świat.
Co zrobiliście punktowi zerowemu?
To nie ja, to, to był wypadek.
Splątane tak, że nie wiem, czy zdołam to naprawić.
Już nie poddajemy się.
Ktoś mówił coś o poddawaniu się? Uwaga! Gdy punkt zerowy zacznie rozkwitać, nie będzie odwrotu.
Mamy portale! Niedobrze!
To nie są portale. Świat się rozpada.
To co, mamy je zamknąć?
A jak myślisz?
Jasne, działamy! Tak, udało się!
Niestabilność będzie się tylko pogarszać. Uwaga na falę rzeczywistości.
Przyjąłem! Przypilnujemy! Fale rzeczywistości mogą wszystko zmienić. Nie... Jestem motylem.
Ta była duża. Okej u ciebie?
Jestem motylem, więc... Nie! Chyba twoja kolej. Będziesz moimi oczami i uszami, i rękami, i nogami. Trzeba będzie zamknąć te portale. Dasz radę? Haha, pewnie, że dasz. Ruszamy. Damy radę. Użyj mojego urządzenia i zamknij portale. Wracaj do portali. Na bank nie jest dobrze, ale jak pięknie.
Dobrze, ale potrzeba mi więcej czasu. Nie odpuszczaj.
Przyjąłem. Widzę trzy kolejne portale, ale następny jest bardzo daleko. Szkoda, że nie. Wow, wow, wow! Teleportuję się! Padnij! Będziemy musieli jakoś ominąć łowców.
W sumie nieważne. Wygląda świetnie. Całe życie poświęciłem na badanie punktu zerowego. I teraz pierwszy raz naprawdę go widzę.
Musimy się pośpieszyć. Nie dam tak rady bez końca.
Trzymaj się! Przenoszę nas do trzeciego portalu. Eee, wilków jeszcze nie było, nie? O! Alternatywne światy zaczynają się przebijać. Musimy działać. Oj, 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 fala rzeczywistości. Myśl jak człowiek, myśl jak człowiek, myśl jak człowiek. Rzeczywistość chyba mnie nie lubi. Ładnie wyglądasz, pasuje ci. I jak to tam wygląda?
To za dużo. Musicie działać.
Został jeszcze jeden. Trzymaj się! Mamy towarzystwo! Teraz to przydałaby się taka fala rzeczywistości! <laughs> Świetnie! To już ostatni! Chyba się udało! Wow, to było coś. Dobra, następny krok jest krytyczny. E, wszystko w porządku?
To nie wystarczy. Nie powstrzymam tego. Ale może uda mi się ograniczyć wybuch.
Musi zamknąć się w środku. Nie musisz tego robić! Nie wycofamy się, dopóki nie skończymy. On potrzebuje pomocy! Dawaj!
Jones! Nie będzie następnej szansy. Musisz odciąć punkt zerowy i przeciążyć urządzenie.
Przeciążyć urządzenie? Zostanę uwięziony w pętli!
Będziemy musieli wywalczyć sobie powrót. Nieważne, co się zdarzy, nie poddawaj się. Znajdę cię i powiesz mi wszystko.
Masz moje słowo! Co? Już!
Nieważne, jak samotni jesteśmy, łączy nas wszystkich pierwotna moc. Prowadzi nas do zmiany, do podróżowania w poszukiwaniu przygód, by zawsze robić swoje. Mierzyć się ze strachem, bez względu na konsekwencje. Stawiać czoła wewnętrznemu mrokowi. Ta pierwotna moc wymaga równowagi. Wyspa zdziczała. Ty też musisz.
No i to był event i e, karnet. Ja sobie oczywiście kupuję ten droższy karnet i przeglądamy karnet i gierka pierwsza i to w sumie będzie tyle, jak już po pierwszej gierce będzie. I siup, kupią, no kupi się, no i się kupił. Odbierz. No i proszę bardzo, karnet ulepszony, dostępny. Co my tu mamy? Dobra, najpierw tutaj wezmę i sobie wezmę i to wszystko przewinę, bla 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 bla. No, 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 no. Dobra. I przeglądamy po kolei karnety, tylko te najciekawsze, czyli skiny. Oczywiście Jonesy jest na pierwszym. On ma parę styli. Tutaj nie mogę podglądnąć. Jaka emotka? Emotka zamiatania. <laughs> Co my tu mamy dalej? Plecak z tym urządzeniem riftowym. Tu jest kolejny plecak, to jest do tej y, Lary Croft. Lara Croft sama. Co my dalej mamy tutaj? Mamy pikaksy, emotkę.
Lotnie do Lary Croft. Taki spadochron. Lara Croft styl. Co my tutaj dalej mamy? Jakiś zbierak, kolejny plecak, pewnie etap jakiś. I tutaj kolejny skinek, proszę bardzo. Ten skinek jest taki fajny dosyć. Lotnia do niego. No i jakieś karty, emotka z kartami. No i siup, plecaczek do tej babeczki tutaj. I jej styl kolejny. Co my tu mamy? Jakiś dinozaurowy czaszka, dinozaurowy czaszka. <laughs> Fajny zbierak, taki z kostką i punktem zerowym delikatnie. Malowanie. Co to za malowanie jest? Jakieś kostkowe. A tu jest pakiet muzyczny, lotnia z runami, kostki. Plecaczek, też pewnie z runami kostki. Reaktywny, kolejny etap z butem. Jest tu pan, kost, pan Raz, który jest, ma drugi styl taki kostkowy, którego było widać na evencie. I jest emotka wbudowana. Jak se lewituje na, e, używając run różnych z kostki. Spadek jakiś. E, ten jest bardzo podobny do czwartego sezonu. Z czwartego sezonu była taka spadająca gwiazda, spadek. I to przypomina tak delikatnie ten spadek. O, tu mamy plecak do tego pana, pana kuła normalnie gadka. Gadak. Gdak. Kurde. Co ja mówię? To jest gdak. E, tak po prostu. Kolejny styl do tego. Tutaj się już zmienia trochę ten urządzenie Jonesiego. Dodatkowe są rzeczy. I lecimy dalej. Co my tu mamy dalej? Emotka. Emotka beatboxu. O, super zbieraki. E, łódka. Nóżki kurczaka dokładniej. Plecak e, slurpowy i slurpowy styl do tego kuroka. Fajny. Co my tu mamy? I tu jest oczywiście Raven. Jej fajowska lotnia, normalnie. Malowanie. Reaktywne z punktem zerowym. Tu mamy oczywiście kolejny ten z Mando tym razem. To jest e, jego zbroja część. I sama Raven. Jej zbierak jest darmowy, jest jeszcze taki dobry zbierak darmowy. To dobrze, kurde, normalnie. Plecaczek tutaj jest taki rift. Taki, no, rift po prostu. Tutaj mamy styl do Raven. Taki z um, chyba komiksów to jest, ale nie jestem pewien.
Co my tu mamy? Tu mamy ten takie jakby, no to co tu jest tutaj zrobione, o, z tego tutaj ten, to coś, e, ta wieża. Lotnia, taka mm, punktozerowa, motorkowa. Co my tu mamy dalej? Plecak. Taki też e, z punktu zerowego. Dosyć mroczny. To w Audolce to nie. Dalej. E, kolejny spadek, tam pewnie pominąłem jakiś spadek. E, fajny kill off. Zobacz nagrodę, mogę walnąć. O, fajny, ten ma właśnie kill off fajny, to uderzenie. Takie riftowe, powinienem poprzednie. I tutaj jest skin za setny karnet. Em, jest średni według mnie. I oczywiście ma tutaj budowaną emotkę z stylem, z, no, z bezhełmem. No i co my tu mamy? Tu jest ten właśnie taki ze starych gier o Larze Croft styl. Kolejny styl to tutaj mamy, nie wiem, to jest no styl po prostu, no nie kolorek zmieniony. Tutaj mamy też takiego innego, białe oczy ma, tutaj ma czarne. Lol. Skin, styl do Raven, taki bez przebrania takiego i tutaj będzie ukryty jakiś skin. A tutaj też, co tutaj mamy? Tu pewnie będzie ten, no ten co był na ostatnim, no na tym evencie, ten przybysz kolejny. Dobra, no to ubiorę sobie jakiegoś tego, no coś nowego. Co my tu mamy? I... A wezmę sobie, ubiorę, mam Larę Croft, wziąłbym Larę Croft. Mam, dobra. To biorę Larę Croft normalnie. Jej zbieraczki. Jej plecak. No, zapisuj się szybciej. Co tak wolno się zapisujesz? Lotnie, lotnie też mam jej, okej. Spadek jakiś nowy, też jej. Cały zestaw normalnie. A motkę? Ja motkę też. <laughs> Wszystko. A malowania to ona nie ma. Dobra. To skoro tak, to tyle. No to tutaj sobie wyzwania są. No takie jak w poprzednim sezonie są wyzwania. Oczywiście połowa mapy się zmieniła. Ponad połowa mapy. Dobra, no to co my tu mamy? Niewczytane y, ikonki i brakuje niczego praktycznie. Co mamy w sklepie? W sklepie jest ta ekipaka na dole. O, nie ma, jest na górze teraz chyba. No, była tam na górze, o no. Jest tutaj jakaś figurka Jonesiego. To oczywiście było już widać na przeciekach. W sumie wszystko było widać już praktycznie na przeciekach. E, dobra, e, no to tak. Daję gra, ja oczywiście muszę zmniejszyć ustawienia graficzne, bo nie będę grał w takich ustawieniach niestety, bo komputer mi nie pozwala. A, czy coś się zmieniło? W ustawieniach się nic chyba nie zmieniło. Dalej jest tak samo. Te emotki podkryłem, co my tu mamy jeszcze?
O, to. Dobra, dawaj mi szybko tą emotkę. Siup, to szczotkowania. A co tak długo się to zapisuje? Dobra, oczywiście wszystko się wczytuje i są delikatne lagi. Czemu nie mamy F P S-ów? A, bo to rozmycie podczas roku włączyłem. O, zmieniło tutaj się też. Dobra, co my tu mamy? Gdzie by tu polecieć? Jest cztery nowe miejscówki. Nie wiem, no to polecę na środek, nie no. Zmienili w ogóle ten zaznacznik. Nie wiem, może lepiej, żebym nie leciał tam. Może polecę na jakąś inną miejscówkę, na przykład tutaj, żeby było trochę łatwiej. Może po drodze przejdę się do tego, do punktu zerowego miejsca, gdzie jest. Dobra, co my tu mamy? Jest cała mapa w takim e, jesiennym... No prawie cała mapa jest w jesiennym takim, e, le, no lesie <laughs> jesiennym. Co mam powiedzieć do tego jeszcze? Frytki do tego dołożyć. Dobra, i lecimy sobie normalnie na tą jakąś farmę z koloseum połączoną, chociaż tego koloseum jest bardzo malutko. Tutaj w ogóle chyba jest miejscówka, no tego Meksyk, jakby ten stary, takiej starej mapy, o, właśnie. Niezoptymalizowane oczywiście. A mój P C za słaby jak na to. Dobra, no to gdzie by tu polecić? Może polecić sobie, o tutaj sobie polecę, może tu będzie jakaś skrzyneczka. Dobra. Siema, co to jest? Co to za pompa? Jaka potężna pompa! Co to za jakieś broń? Co tu było? Coś tu mogłem w sensie E kliknąć. Dobra, pewnie coś się zepsuło. No, nie ma maców. Skrzynka, co w niej? Co to są za bronie? Jakieś wszystko... O, co, co, co jest z ekwipunkiem? Jak się wszystko pozmieniało? Jeszcze podczas bycia w ekwipunku można się ruszać. Jakie jest, jest opóźnienie? Co jest? Ping skacze czy co? Mam wybrane jakieś inne serwery czy co? No, mam ulepszoną wędkę. Nie! Tknąłem. W ogóle czcionka się zmieniła tych H P-ków. Ogólnie czcionka się trochę pozmieniała. A jak działa ta pompa? Jaka potężna, ale długo się przeładowuje. Dobra, co my tu mamy? Yy, na pewno zatrzymuje mnie, jak wyciągam matcy. No, a jednak nie. Jednak coś to było, się zepsuło się. Dobra, tego się nie da zniszczyć. Super. Jeszcze jest jakoś zlagowanie to. No ja mam pingu dużo, co to jest? Jakieś kości zebrałem. Jakieś normalnie zasoby dodali. Różne. Pewnie tu można sobie craftować jakieś bronie. What the... What the hell? Co to się, co to, co to się stanęło się tutaj? Jaki kolosalny update normalnie. Jakiś pistolet, rewolwer.
Jeszcze ktoś tutaj mi chodzi, jakiś N P C. Co, co ty N P C robisz? Chodź tu N P C, powiedz mi. O, to jesteś tym, ty jesteś tym razem. Normalnie można rifta, można sobie od niego kupić różne rzeczy. Ktoś idzie za mną. Ty masz łuk jakiś. Chłopcze, idę ci na plecy. Normalnie bomby się na ciebie. O, cię panie, ile w ogóle zadaje ta pompka? Można sprawdzić. Ty, bo w krzakach chłop się siedzi. Wyłaź z tych krzaków, typie. O, ale ma loka normalnie. Cheaty. Report me. No i proszę bardzo. Co to jest? Ale w ogóle zlagowane jest. Łocie. Kolejny. Ta pompa jest jakaś masywna. Dosłownie. Siema typie, mam P M A. Ale dźwięk. Czemu ja w ogóle nie widzę tego? Czy mogę edytować, czy nie? Coś się zacięło. Zbagowało się. Dobra, to jest, zagramy jeszcze jedną gierkę, bo ta gierka to muszę sobie włączyć w ustawieniach, bo pewnie coś sobie wyłączyłem przez przypadek. O, skoro już jestem tutaj i wybieram Johnson'ego, no to pokażę wam te wszystkie style. To są style z tych po prostu, jak były trailery jakichś postaci na, do Forta, no może oprócz tego, ten jest jakiś nowy. Jeszcze sobie posprzątamy w lobby. No, no tutaj wyspa się startowa też trochę zmieniła, dodali tutaj te właśnie lasy jakieś. Ale co to są za broń? Jak ta broń strzela? Taki, to jest normalnie jak z ratowania broń. Dosłownie każdą broń zmienili. Co jest? Ja nie mogę. Gdzie jest zwykła meczka dla mnie? Nie ma w ogóle meczki zwykłej chyba. Ale zmienili wszystko. Ten Pyrtek stary wrócił, normalnie zmienili mu dźwięki, wygląd delikatnie. Dobra, idziemy tu polecieć. Może tym razem polecię. A polecę grubo, polecę na środek. Przecież pewnie na środku się za bardzo nie będzie opłacało, chyba że na dół. Albo na wieżę jak wyląduję, no to tam pewnie nie będzie za dużo rzeczy. I skok dosłownie na, na bombę. Dobra, idziemy tutaj polecieć sobie, tutaj mamy dużo rzeczy. Nie wiem, nie wiem, może polecę sobie ło gdzieś tutaj skrzyneczka. I case opening, a w skrzyneczce mamy P M I ka tego nowego. Nowego, starego, przerobionego. Stara pompa! Co jest? Zwykła stara pompa, jeszcze tu jest jakiś boss chyba. Bo były paski H P. Dobra, idę zobaczyć. Chłopcy. Coś chodzi pode mną. Dobra, najpierw typek. Najpierw go wyjaśnić trzeba. Może on mi wyjaśni. Dobra, nie, jednak ja go wyjaśniłem. Nie no, stara pompa to kozak. Co to jest? Jakieś nowe bronie, ile broni doleli, ten update to jest jakiś kolosalny. Czy prawie sobie zadałem obrażenia od upadku. To się to rozwalić? Pewnie, że się nie da. Ta pompka... O, co to jest? Zbieram. Zebrałem... Wykonam jakieś wyzwanie. <laughs> Dobra, coś tam się na górze dzieje. Coś niebezpiecznego. Siema. Tu jest, tu jest boss. O nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Bossem się na, nie bije, nie bije. Nara, nara, typie. Bossie. Ja się z tobą nie chcę bić. Nie, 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 dobra, nie. Ja stąd se idę, bo ty masz, masz to jakąś pompkę, czy co to? Coś słyszałem. Statuetka jakaś. Znowu ta sama. O nie. Nie, nie, nie strzelaj do mnie, nie strzelaj do mnie. Chill, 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 bro. Hm. O, łuk. Dobra, o, jeszcze strzały są. Normalnie nowa amunicja. Dobra, ja stąd idę. Albo nie, nie pójdę stąd, bo muszę sobie najpierw chcę zobaczyć, co, ro-, co można dropnąć od niej. Chyba można ten taki buty skokowe, ale nie wiem. Coś zabiła chyba. No. Eee, nie, nie, nie tepaj się, nie tepaj się. Dobra. Nie! No nie wierzę w to. Dobra, nie da się. Eee, bossy nowe to ogólnie tyle. E, nie wiem, co jeszcze mam do powiedzieć. Po prostu nowy sezon. E, pojawią się, w czwartek pojawi się odcinek z wyzwań, bo zamierzam wrócić do tego, żeby nagrywać znowu wyzwania. Nie wiem, jeżeli wam się spodobało, to możecie zostawić łapeczkę w górę, zasubskrybować kanał, nie wiem, napisać komentarz, udostępnić, a jeżeli nie, no to możecie po prostu wyjść. Nawet nie wiem, dlaczego byście by, no, oglądacie do tej pory, skoro ten odcinek już chyba trwa jakieś piętnaście dwadzieścia minut. Pewnie wytnę z tego jakieś połowę. Tak na razie to mam trzydzieści minut nagrania. No i to tyle w sumie. A więc nara.